Witam się, witam. Pokazuję Wam kolejne zbiory u mnie pomidorków. Dzisiaj pół wiadereczka. I są tu chyba trzy czy cztery pomidorki, których jeszcze nie pokazywałam, więc zaraz je y, znajdę. Przygotowałam sobie talerzyk i Wam pokażę, jakie to były pomidory i jak one wyglądają i przede wszystkim jak smakują.
I teraz, kochani, wam pokażę moje pomidorki. Niektórych po prostu zdjęcia dam, bo one już były przekrojone i szkoda mi będzie kroić obecnie. I mamy takiego bardzo, bardzo dużego pomidora. Taka żółto-zielona zebra. Naszykowaliśmy sobie nawet wagę. To może ja do was odwrócę, tak? I zobaczmy, jakie te, te, mam dwie sztuki tych pomidorków. Akurat przyniosłam. Było wcześniej jeden, to pozyskałam sobie nasiona. Tak się prezentuje. Żółto taki zielony. On jest żółty w środku. Tu gdzieś wam z boku zdjęcie dam. I syn mi będzie pomagał ważyć. Patrzcie. Połóż.
Jo.
czterdzieści siedem gram. Czyli patrzcie, prawie około pół kilograma, nie? Taki pomidor waży. Bardzo duży. Na pewno te pomidory u mnie będą na przyszły sezon. Zobaczmy tego mniejszego. Tak dupko go kładź. dwadzieścia sześć dek dekagramów. No. Tak samo ten, nie? czterdzieści siedem. Ładnie. Dobra, te położymy sobie tutaj z boku. Ja wam tutaj gdzieś zdjęcie dam z boku, jak on wyglądał w środku. Bo ten akurat kroiłam, ale powiem wam, jest bardzo fajny w smaku. Taki, można powiedzieć, słodko-kwaśny. Fajny pomidor. Na pewno ten pomidor będzie u mnie. Mam trzy krzaki. W gruncie akurat tak się udało tego pomidora. I tu mamy taką zwykłą, zwykłą malinówkę. Zobaczcie, zwykła jakaś malinówka, babinicz albo coś. szesnaście, szesnaście i sześć grama. Nie, taki średniej wielkości pomidor.
Mamo, to jest...
Malinówka to chyba każdy wie, jak wygląda. Zostaw, zostaw to na razie. I mamy tutaj, powiem wam tak, egzemplarze białe bawole serce. To też wam tutaj gdzieś w rogu wkleję zdjęcie, jak wygląda w środku. Smak, można powiedzieć, białego bawolego serca, taki sam jak czerwonego, ale fajnie się prezentują. Białe bawole serce. I sobie zważymy. dwadzieścia trzy i dziewięć, no dwadzieścia cztery można powiedzieć. Ten większy, a mniejszy sto siedemdziesiąt cztery gramy. Czyli tak, ja wam tutaj zdjęcie tego wstawię, bo tutaj tylko chyba dwa pomidory były niekrojone. I mamy tak, żółte bawole serce. Zobaczcie, też fajnie wygląda. Żółte. Zobaczmy sobie. Przepraszam tutaj za syczenie, ale mi się obiad robi. dwadzieścia cztery gramy. Też nawet ładny okaz. Mamy tutaj brązowe bawole serce. No takie nieduże. Naprawdę jak serce wygląda, takie wiecie, prze, przekrwione, nie? Tutaj takie fajne te, nie? dwanaście można powiedzieć gram. I tutaj mamy takiego pomidora białego. Po naszemu biała piękność. Tego będziemy kroić, bo tego jeszcze chyba wam nie pokazywałam. A białe bawole serce też wam tam zdjęcie dam. Zobaczmy ile. dwanaście gram, dwanaście i pół można powiedzieć grama. Czyli tak, przekroimy sobie tego białego. Za chwilę przekroimy sobie brązowe bawole serce. Mam tutaj takie, takiego pomidora, którego też wam nie pokazywałam. Nie wiem, jak on się nazywa. On tutaj ma takie fioletowe obwódki, jak widzicie. Trzy sztuki akurat dzisiaj przyniosłam. I wygląda tak. On jest kremowy w środku. Po prostu jest kremowy. dziesięć gram. Dobra. Tutaj mamy tego yy, Amerykan. Też przyniosłam dwie sztuki. Ja go wam pokazywałam. On jest taki bardziej przecierowy. To możemy sobie go zważyć. dziewięćdziesiąt pięć. I tu mamy orange bananka. To też wam pokazywałam, jak przykraiwałam. siedemdziesiąt jeden gram. Tutaj mam takiego średniego gargamelka. To też wam pokazywałam. sześćdziesiąt sześć gram. Jak znajdę zdjęcia z przekrojenia, to wam tutaj mogę powstawiać. I mam tutaj taki, można powiedzieć, brązowa zebra. I dziesięć i osiem. Dobra. I jeszcze tutaj mam takiego małego właśnie z tej, tego białego. I jest ten biały bananek. A ten biały bananek to malutki, nie? Zobaczcie, trzydzieści, trzydzieści, dwadzieścia dziewięć gram.
Moje te pomidorki. I tutaj mamy tak, e, e, mega groniasty, żółty tak się prezentuje, a mega groniasty czerwony tak się prezentuje. Jeden mi uciekł, zaraz go złapię. Nie ma za wiele, bo jakoś mało zapylony, ale zaczął właśnie mi dojrzewać i fajnie się, zobaczcie, takie małe gruszeczki można powiedzieć, nie? Malutkie gruszeczki, ale są takie fajne, słodziutkie, te mega groniaste. No dobra, zabieram wagę, zaraz przekroję te, co mam przekroić, a te, co yy, wam nie będę przekraiwała, to wam zdjęcia dam koło tych pomidorów. No dobrze, tamte już posprzątałam, które są niepotrzebne, więc kroimy te pomidory, które chyba wam nie pokazywałam. Czyli tak, zaczniemy od brązowego bawolego serca. Tak wygląda to brązowe bawole serce. On jest fajny, słodki pomidor, powiem wam. Fajny, słodki pomidor. Taka można powiedzieć w środku wiśnia. No duży ma ten, ten tutaj. Dobra, odkładamy go. Teraz tego białego. On jest taki lekko kwaskowaty, powiem wam. Ja mam chyba dwa krzaki jego. Fajny miąższ, taki wiecie, dosyć zbity. Fajne komory nasienne. Jest taki z kwaśniejszych pomidorów, powiem wam. Bardzo soczysty. Taki mniej słodki, ale jest dobry. W sałatkach fajnie, fajnie się na pewno będzie prezentował. Teraz weźmy sobie, nie wiem czy tego wam pokazywałam, jak wam pokazywałam, to się powtórzę, tą brązową zebrę. Zobaczcie, też wiśniowy taki w środku. Wiadomo, że zawsze coś tam się, wiecie, kochani, pominie. Mm. Też bardziej z tych takich lekko kwaśnych. Malinówkę wam przekroję. Chyba nie kroiliśmy. Zwykły, zwykły malinowy. O. Ja sobie po prostu zrobię z tych pomidorów pomidory ze śmietaną. Już będą pokrojone. Próbujemy.
Jak to powiem wam, malinówka. Taka soczysta, średnio słodka. Akurat. Ten to jest fajny, powiem wam, pomidor. On jest taki fajny wyglądowo. Tutaj widzicie przebarwienia ten fiolecik. A w środku taki fajny, kremowy po prostu, zobaczcie. Można powiedzieć taki jasny, żółty. O. Hmm. Nie jest to pomidor z pomidorów słodkich. Bardziej taki lekko kwaskowaty, soczysty. Podobny ma smak właśnie do tego białego pomidora. Podobny, bardzo podobny. I tutaj mamy te mega groniaste. Powiem wam, że one słodkie są, bardzo słodkie. Przekrójmy sobie. Czerwonego wam na pewno nie pokazywałam. No i tego przekroimy, nie? Jak w środku wygląda. Wiadomo, że to jest koktajlówka. Mam nadzieję, że one na przyszły sezon u mnie lepiej zaowocują. I żółtym, bo dużo, dużo właśnie się kwiatów nie zawiązało. One są fajne, takie słodziutkie na raz. Także na pewno u mnie będą. Poza tym, jak on by tak zaplonował tak jak powinien, to on by był takim urodzajnym pomidorem, że naprawdę mam nadzieję, że w kolejnym roku będzie lepiej. Dobra, to sobie zjadam. Mamy pokrojone te moje pomidorki, zobaczcie. Ładnie to wygląda, prawda? Ja je zaraz wykorzystam do pomidorków ze śmietaną. Wiadomo, nie będą tak leżały pokrojone, bo chciałam wam pokazać, jak to wygląda. Jakieś sobie zdjęcie zrobię na miniaturkę i myślę, że to na tyle. Taki dzisiaj test smaku i jak wyglądają pomidorki te, których raczej chyba nie pokazywałam, a tam wam do tamtych po prostu z boku wstawię zdjęcia. No dobra, to na tyle, pa!